Drzewka szczęścia, ulica nieznana w Polsce. Zaraz wystartuje. Kolega sobie życzenie,
Na stronę chyba
życzenie sobie pomyślał, żeby wróciły czasy lata osiemdziesiąte. <laughs> No, zaraz wystartuje drugie drzewko, bo już jedno poszło. No, robi się już lżejsze. Uważaj, uważaj, żeby ciebie nie porwało. Kibice są? Są kibice. Komary też są. Coś, coś nie chce się wznieść. Ale już się coraz bardziej napełnia. Ciężkie, ciężkie życzenia miałeś. Trzymaj, trzymaj go jeszcze. Oj kurna, Felek. Nie chce się. Nie chce się napompować? Skubany, nie? A dziury nie ma gdzieś? Co?
Nie wiem.
Zawisł w powietrzu, normalnie U F O, nie?
Zaraz poleci.
Idzie. <laughs> Tylko, żeby do, do bari... Ale się powoli wzbija. A nie. Posz... Poszedł. Teraz trzeba <laughs> znikać, bo <laughs> straż może nas tutaj pogonić. <laughs> A chyba, żeś go obciążył z, z, z tysiącem tonami papieru.
Ty z styropianem.
Ja pierdzielę. O ty, ty, żeby teraz nie wylądował, to by były jaja, nie?
Ten się zjara.
No. Co?
Ten się zjara. A tamten leci jeszcze.
Ja, tego. A widzisz tamtego?
Tak, tam jest.
O, ja już go nie widzę w ogóle.
No ja go widzę, to tu. Niżej. Ale opada.
Tak?
Jo.
No, koniec transmisji.